Cześć! W dzisiejszym szybkim odcinku pokażę Wam, jak rozwiązać zagadkę z planetami medalionami z MADiSON. Aby nam się to udało, potrzebujemy oczywiście trzech medalionów. Pierwszy z nich znajdziecie już w samej zagadce, choć niekoniecznie musi być to jego miejsce docelowe, ale o tym powiem Wam jeszcze za chwilę. Jeżeli chodzi o drugi medalion, to prawdopodobnie jeżeli jesteście wystarczająco spostrzegawczy, to już go podnieśliście, ponieważ znajduje się on w zejściu do piwnicy na metalowym regale, więc wcześniej schodząc do czerwonych drzwi zapewne już go zauważyliście i macie w swoim ekwipunku. Jeżeli odłożyliście go do sejfu, to lepiej weźcie go z powrotem. Natomiast jeżeli chodzi o trzeci, ostatni medalion, to wymaga on odrobiny wysiłku, ponieważ aby go znaleźć, najpierw musimy wykonać inne mini zadanie. Będąc w sypialni babci i dziadka, musicie wyjąć z szafy dyskietki, które będą nam potrzebne do pewnego projektora. Projektor ten znajduje się w drugiej części domu, przed gabinetem z sejfami. Dyskietki umieszczacie w projektorze i przewijacie je, a następnie schodzicie w kierunku wyświetlanego ekranu. W tym momencie projektor powinien zacząć żyć własnym życiem i sam się przełączać, a następnie przewijać. W momencie, w którym będzie się przewijał, na ścianie zauważycie pewien symbol i w tym momencie, gdy go widzicie, musicie zrobić mu zdjęcie. Jeśli uda Wam się to zrobić, dyskietki przestaną się odtwarzać, a Wy zdobędziecie trzeci medalion. Następnie z trzema medalionami udajemy się z powrotem do sypialni babci i dziadka, aby rozwiązać zagadkę. Prawdopodobnie ten trzeci medalion, który znajdziecie już w naszych puzzlach, jest nie na swoim miejscu, więc od razu możecie go wyjąć. Zasada rozwiązania tej zagadki jest taka, że musicie po prostu ułożyć planety w kolejności, czyli Merkury, Wenus, Ziemia, Mars, Jowisz, Saturn, Uran, Neptun. Lub też w kolejności odwrotnej, ponieważ ta zagadka ma dwa warianty. Wskazówką do tego, który wariant rozwiązania jest prawidłowy, jest lokalizacja w zagadce naszej planety Ziemi. Musi się ona znajdować na trzecim miejscu. Jeśli macie problem z rozpoznaniem wizerunków planet, to z tyłu na medalionach są one podpisane. Medaliony wkładamy w odpowiednie dla nich miejsca i jeżeli zajdzie taka potrzeba, obracamy je za pomocą pokręteł. Jeżeli zagadka zostanie rozwiązana prawidłowo, to z boku otworzą nam się drzwi i będziemy mogli spokojnie przejść do kolejnego etapu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa!